Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Przepiękna scena. Powinna być inspiracją dla każdego, kto nie bardzo wie, jak reagować na grzechy bliźnich. Ja Ciebie nie potępiam, idź i odtąd już nie grzesz. Jest w tych słowach wielka litość dla nieszczęsnej, którą tłum gotów był za jej grzech ukamienować. Z drugiej jest też owo jasne stwierdzenie: tak, to był grzech, to było złe, więcej już tego nie rób. Dziś niektórzy, widząc grzech, chcieliby rzucać kamieniami. Inni natomiast, rzekomo w imię miłosierdzia, potępiając tych chcących rzucać kamieniami, zaczynają grzech usprawiedliwiać. Jezus uczy, jak nie potępiając człowieka, jasno jednak zło nazwać złem. Bo akceptowanie zła nie sprawi, że ono zniknie. Stanie się tak zaś, gdy grzesznik się nawróci.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.